Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Z tej strony Łukasz M. Moi kochani, nie wiem, czy większość z Was widziała już takie oto saszetki w sklepach, w Carrefourze, Tesco, w Kauflandach i tak dalej, i tak dalej. W każdym bądź razie kilka osób już też mówiło, że są blisterki z trzema saszetkami, niestety bez limitek w środku. Jeżeli chodzi o cenę, to zaoszczędzamy chyba 20 czy 30 groszy, więc w sumie nie jest to jakiś tam ekstra wypas, ale zobaczymy, moi drodzy, jak będzie z trafieniami w takich saszetkach. Czy coś konkretnego tutaj dali, czy po prostu karty niczym innym się nie będą różnić niż w innych produktach, jakie otwieramy. I mamy pierwszą kartę specjalną, Milestone Francesco Totti z Romy, bazówka Nagi, Jordi Alba, Bailey, Silva i Paco Alcacer. W drugiej saszetce mamy Botteghin, Bocanegra, Marcelo, Alisson, Quinones i logo Juventusu, czyli na razie włoski blisterek. I ciąg dalszy, moi drodzy, bo trafiam kartę znowu z Juventusu, tym razem Impact Signing Douglas Costa i karta Defensive Rock Botteghin. Dość długo ją nie umiałem trafić, musiałem sobie ją załatwić luzem. Tym razem wpadła tutaj. No i co jeszcze mamy oprócz tego? Van der Heyden, Botteghin również, czyli chłopak się cały czas trafia. Nie wiem, czy tutaj gdzieś też nie był. O, no, tak jak powiedziałem, blisterek włoski i Bottegina. Trzy karty w środku. Rodriguez i Romero. Czyli, moi kochani, nie ma sensu kupować tych blisterków. Jak widzicie, nie ma w środku żadnych limitek. Zaoszczędzamy grosze. W środku nie ma nic specjalnego.
Takie same karty można trafić w innych produktach. Liczyłem po prostu na to, że w takim blisterku będzie na przykład zawsze rarka. No ale nie ma, więc moim zdaniem nie ma to większego sensu. Piszcie, moi drodzy, co wy myślicie o tej sytuacji, o tym blisterku. Ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Jeżeli filmik się podobał, to łapka w górę. Zapraszam Was na moje następne filmy. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.